Cześć! Dreame T30 jest prawdziwą bestią wśród odkurzaczy z rekordową mocą ssania aż 27 000 paskali i wyświetlaczem OLED. Dreame jest submarką Xiaomi, co już na początku gwarantuje nam sprzęt wysokiej jakości w atrakcyjnej cenie. Pewnie niektórzy się zastanawiają, po co testuję ręczny odkurzacz, skoro mam kilka robotów sprzątających. Otóż robot nie wjedzie na schody, nie wdrapie się na kanapę, fotel czy meble, a już na pewno nie podskoczy pod sufit, aby ściągnąć pajęczyny. Do samochodu też nie pójdzie. A, i jeszcze zapomniałbym. Od razu Was proszę o łapki w górę, subskrypcję oraz o komentarze pod filmem, co pozytywnie wpłynie na zasięgi, a Wy zyskacie powiadomienia o nowych filmach na kanale, a testuję bardzo dużo, wiele różnych produktów prosto z Chin i nie tylko. Robota można kupić w polskich sklepach za około 1950 zł lub w oficjalnym sklepie Dreame Tech na AliExpress w cenie 362 dolary, co jest obecnie równowartością około 1335 zł. Oczywiście należy użyć kuponu zniżkowego, który znajdziecie na forum telchina oraz na grupach facebookowych, którymi zarządzam. Zapraszam. Jak widać, zestaw jest dosyć bogaty, a w porównaniu do modelu T10, który testowałem w zeszłym miesiącu, tu mamy kilka dodatkowych elementów. W zestawie znajduje się głowica szczelinowa z podświetleniem LED, co może się okazać bardzo przydatne. Pojawiło się też kolanko, co znów pozwoli na odkurzanie pod meblami bez potrzeby schylania się. Zestaw został też wzbogacony o dodatkową szczotkę do mebli, reszta jest bez zmian, czyli jednostka centralna, rura, elektryczna szczotka główna, szczotka do tapicerki 2 w 1, elastyczny wąż, mała szczotka elektryczna, ładowarka i stacja bazowa. Odkurzacz wykonany jest z materiału bardzo dobrej jakości, niektóre jak rura nawet z włókna węglowego, dzięki czemu jest bardzo wytrzymała, a zarazem lekka. Cały odkurzacz waży 1,76 kg. Wszystko jest doskonale spasowane i dobrze zaprojektowane. Odkurzacz ma nowoczesny wygląd, zbudowany jest z aluminium i plastiku w srebrno-szarej kolorystyce. Jednostka centralna ma czytelny, kolorowy wyświetlacz OLED, na którym możemy odczytać wiele informacji. Na panelu są wyświetlane błędy pracy odkurzacza, przypomnienie o wymianie filtra, poziom ładowania baterii, aktualny tryb pracy, a na wykresie widzimy poziom zabrudzenia kurzu. Jest to przydatna funkcja, dzięki której wiemy, czy możemy przejść do następnego fragmentu dywanu lub podłogi, czy też należy się jeszcze skupić na danym odcinku posadzki. Gdy odkurzamy w trybie auto, czujnik zanieczyszczeń automatycznie zwiększy siłę ssania. Na panelu są tylko dwa przyciski, na górze przycisk blokady, tryb pracy ciągłej, zaś dolny przycisk służy do zmiany trybów pracy, auto, eco, medium czy też turbo.
Odkurzacz zapamiętuje ostatnio wybrany tryb. Urządzenie ma budowę modułową, wszystkie elementy można połączyć z dowolnymi szczotkami. Na pochwałę zasługuje też wymienna bateria o pojemności 2900 mAh. No i odkurzacz może też być ładowany bezpośrednio z ładowarki, jak i w uchwycie ściennym. Opróżnianie zbiornika jest szybkie i bezproblemowe. Filtr HEPA możemy myć. Pamiętać należy jedynie, aby odczekać 24 godziny przed ponownym montażem filtrów. Elektroszczotka ma osłonę wałka z przeźroczystego plastiku, co pozwala obserwować, czy pracuje prawidłowo i czy nie nawinęło się coś na niego. Sam wałek jest uniwersalny, przeznaczony do wszystkich rodzajów podłóg. Na wałku są na przemian garby z plastiku lub z włościa w kształcie litery V, co powoduje, że zapląta się na niego znacznie mniej nitek i włosów, a on sam jest dużo skuteczniejszy. W zestawie jest też mniejsza głowica z wałkiem i szczotką z włosia, dedykowana jest do tapicerki i innych delikatnych powierzchni. Kolejna głowica, dwa w jednym, ma wysuwane włosie, jeżeli chcemy odkurzać delikatne powierzchnie i nie zostawić rys. Producent zdecydował się dodać drugą, podobną głowicę dedykowaną do mebli. Wydaje mi się, że to już przerost formy nad treścią. Poza tym zabrakło dla niej miejsca w uchwycie stacji bazowej. Warto jeszcze wspomnieć o uchwycie ściennym, który pozwala nam zawiesić na nim odkurzacz. Wieszak jest też bazą do ładowania odkurzacza, więc każde powieszenie odkurzacza będzie skutkowało ładowaniem baterii. Dodatkowo po jego bokach i od spodu są uchwyty na pozostałe głowice, poza jedną wcześniej wymienioną. To praktyczne rozwiązanie, które zaoszczędzi nam czasów na szukaniu odpowiedniej przystawki, które po pewnym czasie zawsze gdzieś się zgubią.
Start cleaning. Pause. Resuming the cleanup. Closed.
A teraz sprawdźmy, jak odkurza Dreame T30. Otóż odkurzacz nie ma problemu ze zbieraniem piasku, ziemi i innych zanieczyszczeń przyniesionych na butach. Sprawdzi się odkurzanie z przedsionek w domu, jak i dywaniki w samochodzie. Odkurzacz pionowy poza odkurzaniem dywanów, foteli w samochodzie jest niezbędny do odkurzania stopni schodów, półek, krzeseł czy ściągania pajęczyn z sufitu. W zestawie jest dyższa ssąca szczelinowa, która wejdzie w szczeliny. Moim zdaniem powinna być węższa, aby łatwiej dostać się do wąskich szczelin. Ale nowością jest LEDowe podświetlenie. Oczywiście jeżeli wsuniemy ją w wąską szczelinę, to tego światła nie widzimy, jednak dla szerszych szczelin jest to świetny patent.
Kolejna dysza 2 w 1 jest wyposażona w wysuwaną szczotkę, co zapobiega powstawaniu otarć na delikatnych powierzchniach. Podobne zadanie ma miękka szczotka do mebli, która różni się tym od poprzedniczki, że jest ścięta pod kątem, który ułatwia sprzątanie przedmiotów na wysokości naszego tułowia. Jeżeli chcemy jeszcze wyżej ściągać kurze, to powinniśmy się posiłkować elastyczną rurą, dzięki której ssawka zawsze będzie przylegała do powierzchni całą swoją powierzchnią. Główna głowica ma elektroszczotkę napędzaną silniczkiem. Uniwersalny wałek dobrze zbiera wszelkie okruchy z płytek, ale dobrze penetruje też dywany. Giętki przegub pozwala na precyzyjne ustawienie głowicy pod różnymi kątami, dzięki czemu możemy przystawić końcówkę całą powierzchnią do krawędzi ściany. Bywa jednak, że głowica jest za duża, aby sprawnie nią operować w różnych zakamarkach. To jednak nie jest problem, wystarczy zmienić głowicę na mniejszą. Sama wymiana jest szybka i prosta, wystarczy przycisnąć przycisk i wyjąć głowicę. Długa rura świetnie spisze się, ściągając pajęczyny z rogów sufitu lub odkurzając inne zakamarki. Jeżeli chcemy odkurzać pod meblami i przy okazji nie kłaść się na brzuchu, to wystarczy zastosować gięte kolano. Modułowa budowa pozwala na różne konfiguracje odkurzacza. Można na przykład podpiąć głowicę bezpośrednio do jednostki centralnej. Odkurzacz bardzo dobrze sobie radzi z odkurzaniem paneli, płytek innych płaskich powierzchni. Bez problemu zbiera rozsypane płatki, ryż, cukier, sól czy mąkę na standardowej sile ssania. Zbiera też włosy i sierść. Jeżeli chodzi o dywany, to z płaskimi dywanami radzi sobie nieźle, jednak z dywanów z długim włosem typu shaggy już będzie trudniej wydobyć wszelkie okruchy, nawet w trybie mocy max. Czas pracy na baterii różni się w zależności od wybranego trybu zasilania i wynosi od 15 do nawet 40 minut w trybie pracy eko. Ale większość z nas posiada już roboty sprzątające, więc odkurzacza będziemy używali do odkurzania zakamarków, schodów, mebli czy do usuwania pajęczyn. Pełne naładowanie akumulatora o pojemności 2900 mAh zajmuje niecałe 4 godziny. Więc pora na podsumowanie. Dreame T30 jest niewątpliwie jednym z lepszych odkurzaczy pionowych bezprzewodowych dostępnych obecnie na rynku. Odkurzacz ma nowoczesny wygląd, więc nie będziemy musieli się go wstydzić przed znajomymi, ale jeszcze ważniejsza dla nas jest świetna jakość wykonania, a już najważniejsza jest funkcjonalność i jakość odkurzania. Bardzo duża moc ssania, wiele głowic oraz nieduża waga przy długim czasie pracy to atuty, które go stawiają w światowej, ścisłej czołówce. Odkurzacz będzie świetnym uzupełnieniem dla automatycznego robota sprzątającego. Napiszcie mi, co Wy sądzicie o takich odkurzaczach. Czy już posiadacie odkurzacz pionowy, czy może dopiero macie zamiar nabyć. Ewentualnie jakie odkurzacze przykuły Waszą uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zostawicie łapkę w górę. Dziękuję.